Nie jestem zadowolony, dlatego że juniorzy robią jeden punkt. Gdyby nie, nie ich taka słaba postawa, ten mecz na pewno też by wyglądał inaczej, bo reszta zawodników starała się, wykorzystaliśmy co mogliśmy wykorzystać i, i wynik jest, no, moim zdaniem, yeah, thank you.
Well done.
Wynik byłby na styku, gdyby, no, gdybanie. Wiadomo, trzeba popracować z tymi chłopakami. <clears throat> Widać, że sprzęt mają dobry, ale jeszcze popełniają wiele błędów na trasie i no i cóż, zdobyliśmy trzydzieści dziewięć punktów. Myślę, że nikt nie powie, że jesteśmy chłopcami do bicia teraz, że staramy się w każdym meczu jak najlepiej pojechać, a nie zawsze to wychodzi wszystkim i, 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 i stąd taki wynik.
Zawsze można wyciągnąć więcej, troszeczkę punktów pogubiliśmy na mecie. No ale tak bywa, taki jest sport, tutaj e, nikt nie odpuszcza i wiedziałem, e, że to będzie bardzo ciężki mecz, zwłaszcza pierwszy to jest u siebie z Beniaminkiem, który bardzo chce, jest w gryzie. E, już w czwartek na treningu chłopakom mówiłem, że trzeba uważać, bo naprawdę Rybnik przyjdzie tutaj zmotywowany.
I regulamin stanowi tak, że jeżeli mamy czterech Polaków w składzie, za Pludrę mogę zrobić <clears throat> jedną zmianę Polaka i jedną obcokrajowca. Także skoro Drabik wy, wygrał, złapał ten wiatr w plecy, myślałem, że, że to coś da, no ale chyba wygraliśmy ten bieg, zdaje mi się. Także, także no, więcej się nie dało zmian, no bo, bo nie było za kogo. Tam Gate też z biegu na bieg zapoznał się z tym torem, jechał bardzo dobrze, zresztą pokazał to w swoim ostatnim wyścigu. I, i cóż, no, jedziemy dalej.
Nikt tu, nikt tu nie odpuści, no. Każdy chce zdobywać punkty, to wiadomo, to jest walka też o swoje punkty, ale też o pieniądze i tutaj nie będzie nikt odpuszczał żadnego biegu ani me-, na metra, więc zawodnicy mocno atakują, żeby po prostu zdobywać swoje punkty.
Wbrew temu wszystkiemu, co tam było mówione, że tutaj nie ma atmosfery, atmosfera jest naprawdę fajna, bo każdy z każdym rozmawia, nie ma jakiejś tam animozji. Staramy się zrobić wszyscy jak najlepszy wynik. I <clears throat> no, popełnił też błędy, bo jeżdżąc tutaj zawsze ten atak od, od dużej do małej to był domena Petersena, a tak dzisiaj go tam dwa razy koledzy z Grudziądza wyprzedzili, także jednak, co by nie powiedzieć, no, gość ma czterdzieści osiem lat i nie jeden by tak chciał jeszcze zasuwać na motocyklu, jak on jedzie.
No dzisiaj wygraliśmy dziesięć do jednego, więc tutaj nie ma o czym tu mówić i mieliśmy dwa bonusy, więc e, no juniorzy spisują się w tym roku kapitalnie od początku roku, nie ma co na razie Tutaj do nich, do nich mieć pretensje. Oczywiście cały czas pracujemy, żeby jeszcze, jeszcze było lepiej, ale na tę chwilę jestem bardzo zadowolony z juniorów.
Muszę to wszystko przeanalizować, spotkać się z prezesem, porozmawiać, co robimy dalej, tak?
A nie kusiło jednak trenera wstawienie Gleba Czugunowa, który zna jednak tor przy H L R cztery?
E, za kogo dzisiaj by pan go wstawił? Pewnie pan powie, że za Drabika, bo był najsłabszy.
Choćby za ma... Prób, prób nie za Drabika.
Tak, bo po, po meczu to najłatwiej to wszystko oceniać, ale przed meczem y, y, ja bym tak nie zrobił, bo Drabik pojechał y, dobre zawody przecież y, u nas. Y, gdyby nie defekt, gdy wychodził na prowadzenie, miałby tych trzy, trzy punkty więcej, plus dwa bonusy, rozstrzygnął te wyścigi jedenasty i czternasty na pięć jeden i co, odstawić takiego zawodnika? Ja uważam, że nie. Ja mam problem po prostu z tym. Mam za dużo dobrych zawodników, wyrównanych zawodników, nikt nie odstaje i tu jest największy ból mojej głowy.
No, Kuba bardzo mocno pracuje, on zawsze chce jak najlepiej osiągnąć wynik, no nie zawsze wychodzi. Jest bardzo pracowitym chłopakiem i myślę, że jeszcze chwilę dać mu czas i będzie wszystko ok.